Z Polą i...
Patrycja!
Ogólnie gotujemy makaron. No nie jaki.
Wiem.
No, ale ona nie będzie jadła. Czekaj, a co było na początku? Czosnek i olej. Weź tam czosnek, a ja będę szykować olej.
A ile ząbków?
Chyba weź na dwa na razie. Makaron wezmę.
Ale taki długi.
Wiem. A, my... a po co ja tu przyszłam?
Po makaron.
A, dobra, i po olej. A gdzie jest olej? A tu. Był przed moim nosem. Ja tak mam codziennie praktycznie. Kurde, kolczyk mi się odpiął, ja tak chodzę dzisiaj cały dzień. O, tu jest.
Kurde!
Co?
Nóż!
Boże. Bierze, bierzemy tyle. Potem się dołoży najwyżej. Ups! Połamie się go. Dużo ludzi nie lubi, jak ktoś łamie. Wiem. A! Co? Tu.
Gdzie masz ten makaron? W całości taki?
Co?
Makaron w całości, gdzie masz tam?
Całość? Czekaj.
Taki w całości.
Czekaj.
Pokaż takie jednego takiego. Patrzcie. Taki długi powinien być ten makaron. Nie robi!
Robi, robi, robi.
A to...
Dobra. Najpierw olej.
Mm, olej.
Nie cierpię oleju. Żartuję.
Ja nienawidzę, jak ten olej, olej strzela.
O Boże, do... No i...
Tymczasem te, te osoby...
A tymczasem my.
Czosnek mi tam wleciał! Pięć sekund nie minęło.
No. A do śmietnika to dalej? Dobra, to jest ten. Ty umiesz tak ubierać?
Hmm?
Zazdro.
<laughs> Tymczasem te osoby, które to komentują. No to jak nie lubicie, jak olej strzela, to, no to po co używacie tego oleju? Albo takie świnia. A Pola później to czyta i takie nie powiem Patrycji.
A ja tak. W dupie to mam.
Nie, ale ja wątpię, żeby tak było. Czemu to jest tu zielone?
Bo ja wiem, trudno. Naj, najwyżej się zatruję.
Do jasnej, ciasnej dupy, dlaczego to jest zielone?
W dupie.
O, takie powinno być.
No dlaczego to jest zielone?
<laughs> Dobra, trudno. Najwyżej się zatruje.
Ja nie chcę, żeby się zatruła.
Czemu?
Bo wtedy nie będę miała przyjaciółki.
Ale tamten też tak miał. Tu no daj.
Co? Proszę, tego czosnku nie zżarłam. Czekaj, dawaj.
Daj, daj ten nóż. Dobra, ja zabiorę swój. Pustą to godzinę można. O, a ten nie ma.
Ma.
No to.
Tamtą końcówkę, co żeś tam było.
Dobra. Masz jeszcze? Daj jeszcze jedną w sumie.
To czekaj, zaraz ci dam.
A, Korea. Makaron.
Ej, stariza. Ty stariza. Eli, Aliza.
Lila.
Eli.
Maria.
To ja najlepiej wezmę już dwa.
No, tak na wszelki. Może będzie za dużo cukru. Bo była tam śmietanka. Nie wiem jaka. Chyba osiemnastka. Czemu? Czy my mamy osiemnastkę? Mamy osiemnastkę. To git. Chyba to ta. Raczej.
No, najwyżej będzie nie to. No już widzą, no. Widzą.
Ona jest otwarta, więc może jest dobra.
Może.
Chwila.
Nie wąchać. Nie wiem, ja już pierwszy raz wącham śmietankę.
Serio? I co tam jeszcze było? Sól. Pieprz.
Pietruszka!
Pietruszka. Trudno, jak nie będzie, jak nie mamy, to trudno, musi być. O, mamy!
Co?
No, mamy.
Pokaż.
To jest pietruszka? Pietruszka?
Może być.
No. Mamy pietruszkę. Sukces. Będzie komplet.
A nie wiem, czy to jest pietruszka.
Tak, to jest pietruszka. Pietruszka.
Daj powąchać. Pietruszka.
Ja wszystko robię źle. Bo ja ogólnie to na, ostatnio nie umiałam nawet sobie zrobić kanapki. I się, się prawie popłakałam.
Daj. I to było takie... Gdzie jest masło?
Nie no.
A serio?
No. Ja tak. No Jezu, i wiecie co ja, ja sobie pieprzyłam? I tak za dużo sobie spieprzyłam i tak, tak było brązowe i się dlatego chciałam popłakać. Ale się nie popłakałam.
No to jest jakiś plus.
No.
Ale dalej dziewięćdziesiąt dziewięć procent jesteś debilem.
Wiem. A jeden procent nie.
No.
Bo ty jesteś debil mój.
Sam jesteś debil.
No, my jesteśmy takie debile.
No.
Ja zjem.
Nie.
Dobra. Dobra.
Ty, to też jest zielone.
Trudno!
To ja tego na pewno nie będę jadła.
No to nie jedz.
No to też.
Ty nie musisz. Co? Co się stało? Powiedz mi.
Czosnek mi wleciał pod paznokieć, a ja mam tam ała!
A, Boże. Szczypie. A chcesz...
To się nagrało?
No.
Kurde.
A chcesz takie coś, że psikasz i potem już nie boli?
Nie, bo jak będziesz psikać, to... O.
Co? To co? To co? To nie boli, no serio.
Ja nawet czosnek wydupcyłam na tej...
Mimi na zdrowie. Co mówisz?
Że to, że czosnek wydupcyłam na tej, na tym, tym.
Serio. Dlatego tak mało go było. Bo ty jesteś debil mój.
Co jesteś debil.
Ała!
Dobra, dajmy ten makaron.
No, a, zapomniałam.
Czemu to się nie robi, jak nawet tego nie włączysz? Patrzcie. To tak nalany olej i czosnek, a tu nawet nie było to z ich zertem.
Teraz składamy.
Pola trochę le lepiej pokrój tą pietruszkę.
Tak.
Ja jej nie znam. A my się bawiłyśmy w restaurację.
Serio? I sobie przypomnia, i sobie sobie...
Czekaj, muszę to tak ładnie ułożyć.
I zobaczyłam sobie, wiesz, zobaczyłam sobie czosnek i przypomniało mi się, że znam taki przepis fajny.
I zrobiła mi takie coś.
Kaba... Cicho tam. Kabanoski, pyszne.
Nie lubię czosnku.
Wiem, nawet nie wiedziałam.
E, woda ze szklaneczką, a tu torebka. Dobra.
Co? Kabanos?
Nie, gówno.
Czosnek. Dobra, nastawiamy na dziewięć.
Bo z takim tempem to będziesz to robić cały dzień. Idę zadzwonić do mojej mamy i się spytać, gdzie, gdzie jest.
Dobra, może nie. Teraz. To za czym?
No nie.
Teraz.
No nie, żartuję. Zaraz zobaczymy. Użytkownik, do którego dzwonisz, prowadzi w tej chwili rozmowę. Po sygnale nagraj wiadomość.
Wiadomo.
Pi!
Tak, bo tak się stało. Mieliśmy zrobić zadanie domowe. Przynoś zeszyt to! Co?
Nie mam tu plecaka. Dobra, przyniosę twoje.
I najwyżej mi ci wyślę.
Ty będziesz tu robić, ja obliczę i mi wyślesz. Albo nie, od razu sobie zdjęcie zrobię.
No. No. To my jesteśmy debilmy.
To jest od matmy.
Taki z Nerusiem.
Nie, to jest filmik. Yy...
Makaron wsadzam już.
Tylko z matmy, co nie?
Co?
Tylko obliczanie.
Tak.
Czekajcie, ja, ja muszę to pokazać. Dobra, więc tak. Więc tak. To idzie tu, ale kabanowska bierzemy. To idzie tu. To idzie tu.
Bo my jesteśmy debile. Wiesz dlaczego? Ten makaron będzie... Boże, się, bo ten makaron powinien być ugotowany.
On nie ma być ugotowany, ona tamten suchy wsadza. Taki.
A to git. Ta świetna.
Tylko, że chyba, tylko, że chyba tu powinien być.
A.
Chyba. Wrócimy, zaraz wrócimy, tylko zobaczymy to coś.